Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z serwera Spider World. Tak, dzisiaj jest ze mną, oczywiście.
Holender P, siema, czyli chuj de... Hu, hu, chudemorche.
Tak, no.
Nie.
No, dobra. No to co, w dzisiejszym odcinku będzie specjalny odcinek, specjalny temat. Tak, idziemy do Netheru, żeby nazbierać surowców na alchemię.
Tak.
Tak, jak widzicie, chwilowo jesteśmy w gildii, tutaj się rozbudowaliśmy sporo. Tutaj, jak widzicie, o, to jest mój Ender Chest. Ponieważ był y, event, tak, y, no i zebraliśmy sporo fajnych rzeczy, także o, tutaj mamy brodawki, nam rosną ładnie wszystko. No i co? I wybieramy się do Netheru.
Tak. E,
A, to jest nasz, aha, to jest y, oczywiście, nie, to jest y, nasz członek naszego teamu, oczywiście.
admin. Really?
Tak, to jest team, y, ja z nim wczoraj gadałem, także on jest spoko.
Spokojnie, nie ukradnę nam nic.
Nie, nie, on nawet skrzynek nie może otwierać, <laughs> Także jest, jest spoko, dobra. To co, od razu idziemy, nie? Na warp Nether.
Wie, wiesz co, e, ja myślę po prostu, żeby ten... No.
Ja już idę na warp... E, e. Dobra, jestem. O, kwarc jest.
Jesteś?
Jestem, jestem. Jest kwarc.
Czekaj, już idę. Kom na jał. O, ale ja tu byłem, co nie, nie widziałem tego kwarcu.
No, siemanko.
Właśnie kop, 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 y, przyda się. Kop.
No, na pewno, do zdób y, gildii na przykład, albo no nie wiem. O, tu.
Masz, ile masz kilofów?
Dobra. Y, dwa.
Mhm. Ja, ma, ja mam ten, ja mam chyba pięć.
No i git, dobra, lecimy.
Czekaj, ja sobie...
O Boże, jak to jest skopane wszystko.
No. Jak już przedtem ci mówiłem, to po prostu kopałem, kopałem, kopałem tunel jeden, drugi tunel, trzeci, piąty, dziesiąty, co nie?
No masakra.
I tyle tunelów nie widziałem, odkąd Madzia zaczęła grać w Minecrafta. Ha, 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 taki żart.
<laughs> Dobra. Co? Kurde, no nie widzę tutaj ten...
Wie, wiesz co?
Twierdzy. Trzeba twierdzę znaleźć.
Czekaj, chodź tu, chodź tu. Tutaj się kopiemy.
Dobra. To się kop.
Będę murzynem.
Ale co tak wolno, no?
Nie wziąłem swojego diamentowego kilofa. Bo chciałem marnować, kurde, nie zniszczalny.
A, no to było...
Kwarc! Patrz jakie, patrz jakie wyczucie, kurde. Ja to jednak jestem koks.
Tak. O, w ogóle jeszcze wam nie pokazałem mm, jego plantacji marihuaniny naszej gildii.
Ma...
Bo oczywiście jak to Holender, każdy Holender musi mieć swoje.
Tak. Maryśki, czyli mojej mamy. Ma, moja mama ma Maria. Czyli Maryśka.
Mhm, mama, mama Maria.
Mama...
Po, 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 poko.
Orioko.
A nie, nie no, czekaj.
Cześć! LOL!
Wbijasz tam, dawaj.
<laughs> No chyba cię pogięło.
Patrz, pod, podkopię. Aj, kurde.
Padaj, padaj, wejdź.
No. Dobra, to zejdź, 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 zejdź. Orzesz, kurdeż. No nie! Jezu, jak, jak mnie wystraszyłeś. Szok.
O, ja się też wystraszyłem, to przecież na shifcie robię.
Soul Sand! Yeah!
Ja, ja, ja ty, tyle go szukam, a on tak blisko jest. Kur...
Tak blisko.
Tak blisko jak ja. Rob Sousan. Sousan.
No spoko, loko.
Ryoko. Tylko...
O Jezu, jak ja się boję, ja tam... Słyszę tylko jak...
Ja się palę. Na szczęście mam, kurde, odporność na ogień cztery, więc...
No właśnie.
Zabrał mi tylko serduszko.
Czekaj, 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 zejdź, zejdź. Dobra.
A. So sand, come here. Come. No.
Czekaj, odejdź, odejdź.
Tego nie kop się pode mną, bo kurde.
Dobra, będzie na brodawki. Elegancko.
trzynaście mam, no to spokojnie piętnaście jakby. Kurde, weź, mówię nie.
<laughs>
Tak blisko.
Ja nie trafię.
Weź, weź, czemu to zaśpiewałeś? Teraz mi to chodzi po głowie. Trafiłeś, a trafiłeś.
A!
Uff.
Oj, co to było?
Gaz, run, Forest, run!
Biegnę przecież.
Run!
Zielony. Czekaj, ja mam strzały.
Wa właśnie. Ma, widzisz go? Bo ja go nie widzę.
Widzę. A za daleko strzelam, lol. Trafiłem ciula.
Ciula.
Je, zabiłem go.
Daleko... O, chyba widziałem. Aj, podpaliłem się po prostu genialnie. Łza gasta, tak!
Co, masz ją?
No.
Ej, no to kity.
Już, już mamy na regenerację chyba, to jest. Tak, regenerację. Tutaj już skopane.
Dobra, chodź, tędyk, chodź, chodź.
No, nieźle skopany jest ten nether.
No weź, to, to, ten serwer od kilku, kilku miesięcy. Ej, dzisiaj pierwszy raz widziałem prawie, se, pa, prawie pełny serwer. No,
Ja też. Bo event oczywiście był i admin sobie zażyczył, że ma być cały serwer. <laughs>
no był prawie.
Żeby event, no, prawie cały był, no.
Dobrze, że po prostu my we dwóch jesteśmy, to ten.
To zebraliśmy więcej, nie? Itemów. No, no.
Ja muszę przetestować, czy w ogóle da się z wody, łódką z wody płynąć na ten, na lawie.
No nie wiem.
Ja też nie wiem.
A jak tam tutaj gaz wytaguje, to nie, ja stąd spadam. Ale mam lagi, lol. Ale ścinka.
O, sina!
Co jest? trzynaście... O dobra. Miałem przez chwilę trzynaście F P S-ów, lol.
Ja mam cztery siedem.
Żal Fighter, trzynaście F P S, szalony sub. No.
Ja mam co chwilę teraz ściny, nie wiem.
Nie, kurde, ja też.
To ja zmniejszę, zmniejszę sobie ekran, ty nie możesz, bo musisz mieć kurde...
Nie, no mogę, ale... No i o, o jesteś?
Jestem.